Zajawka na Życie to projekt psychoedukacyjny realizowany przez Fundację Veritas. Podczas jego trwania młodzież pracuje z poczuciem własnej wartości, edukacją emocjonalną, szczerą komunikacją. Dowiaduje się, jak regulować stres, słuchać swojego ciała oraz czym jest movement. To wszystko plus praktyczne umiejętności pomaga uczestnikom lepiej zrozumieć siebie oraz odnaleźć swoją zajawkę na życie.
Nie ma tego w szkołach, nie ma tego w domu, raczej też się nie uczy takich rzeczy, a to, co zdobywamy tutaj, jest nie do opisania. Tutaj trzeba przyjść, trzeba to zobaczyć, trzeba to poczuć na własnej skórze, bo jest to coś niesamowitego i tak innego od wszystkich innych rzeczy, których się uczymy.
To na pewno cenny jest dla mnie tutaj kontakt z ludźmi, na pewno. Jakieś takie doładowanie do komfortu po prostu w jakichś sytuacjach właśnie społecznych, socjalnych, myślę, i że lepiej się czuję teraz, lżej powiedzmy, z jakimiś kontaktami międzyludzkimi.
Zajawka prowadzi jakby zajęcia bardziej też pod kątem emocjonalnym, pod kątem granic, potrzeb, gdzie też na co dzień jakby się raczej o tym nie mówi. Warto jest doświadczyć tego, że gdzieś naprawdę można być sobą, po prostu autentycznym, że nie trzeba nic udawać, pokazywać się z jakiejś strony, tylko po prostu być takim, jakim się jest.
Szczerze, na początku miałem taki problem większy z komunikowaniem się ludzi, a teraz właśnie potem odczuwam, że lepiej teraz sobie z tym radzę ogólnie. Nowe kontakty z nowymi ludźmi będą mogli się odnaleźć na przykład w sobie, jacy są. Dobrze się tu czuję, dobry nastrój jest.
Nauczyłam się tego, że ktoś może mnie zaakceptować za to, jakim jestem człowiekiem i nie muszę udawać niczego, żeby faktycznie zostać zaakceptowanym.
Przez zajawkę poprawiła się moja relacja z samym sobą, świadomość jej i tego, żeby zwracać uwagę do siebie.
Ludzie w moim wieku potrzebują tych zajęć, bo spotykają może osoby, z którymi będą się może przyjaźnić, może nie. Otworzą się też tak jak ja, nauczą się być sobą. Nie będą musieli zważać na to, czy ktoś będzie ich oceniał, czy nie. I złapać sobie chęci do życia po prostu. <laughs> Wyjść z takiej czarnej mgły.
Organizm nam wysyła bardzo dużo sygnałów, które mogą nam jakoś podpowiedzieć, w którą stronę mamy iść, więc to jest na pewno coś takiego, co ja z tego wyciągnęłam i co może być bardzo przydatne dla młodzieży.
Szansa, można powiedzieć, na spróbowanie czegoś, na jakieś oswojenie się tak trochę ze swoimi zachowaniami, zachowaniami innych ludzi. I myślę, że to jest dla młodych ludzi po prostu fajna alternatywa dla jakiejś codziennej rzeczywistości, w której można się rozwinąć, czegoś nauczyć.
Cała zajawka dla mnie była trochę o sensie życia, ale takim rozumianym jako kim ty jesteś. <laughs> Tak, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć.